Cześć, witam wszystkich. Łukasz kłania się niziutko. Drodzy widzowie, aura zimowa pokazała się. No, na drodze fatalne warunki, beznadzieja, po prostu ślisko. No ale czego tutaj się spodziewać, tak? Jesteśmy krajem północnym, więc chyba nic nowego, tak? Że jest śnieg, to i tak jest pikuś w porównaniu tego, co było kiedyś. Dzisiaj ludzie już panikują, płaczą, że nie da się jeździć. Guzik, prawda? Jak masz dobre zimówki, jak się przygotowałeś już w listopadzie, to nie masz na co narzekać. Każdy jest sobie winny, jak ktoś nie umie jeździć w takich, w takich warunkach. A potem mówią, że o, na przykład podłość ludzka nie zna granic, jak pani, bodajże jak ona się nazywa, ta aktorka nazywa, Bożena Dykiel chyba mówiła w wyjściu awaryjnym. Nie, ludzk... Jak to było? Zaczekajcie. Podłość ludzka nie zna granic, o. No ale tutaj akurat jadę drogą taką dosyć fajną, ale naprawdę te boczniaki, że tak powiem, te drogi, no to jest naprawdę e, ślisko, bo to wiecie, popadał śnieg, rozpuścił się i w tej chwili jest przymrozek. Także najlepsza kombinacja, lodowisko. No tak, słuchajcie, jeszcze z innej beczki ktoś tam mi napisał, że mnie zna, że jest z tej samej gminy co ja i że jest w ogóle e, jakieś takie wywodziny. Ja już na to nie zwracam uwagi, na taki hejt. No, ktoś mi, ta osoba napisała, no jakbym ci nie znał, to coś tam, coś tam. No to stary, no po co mnie oglądasz, jak cię denerwuje mój głos, mój, nie wiem, może moja gęba, mój światopogląd, to po co oglądasz, no? Przyjdź do mnie, a nie ukrywasz się tam pod jakimś pseudonimem wielce za klawiaturą, cwaniaka zgrywasz i, i ten. No ale już jest ta osoba zbanowana, ja się już teraz nie cackam, wiecie. O, ale choineczka. Pięknie. Piękna, piękna. Cud miód, można powiedzieć. Beautiful. Tutaj Max Rak. Nie wiem, o właśnie ciekawostka, w McDonaldzie ceny poszły do góry o czterdzieści procent. McDonald's sobie podwyższył. Kim w oko na mnie nie zarabią, nie zarobią, chociaż od czasu do czasu muszę się skusić, słuchajcie, na szejka truskawkowego, bo lubię akurat ten eksperyment z McDonalda.
No, powiem wam, drugą robotę mam, do, dorabiam, bo naprawdę lipa. Lipa jest, ceny strasznie wysokie. W jednym sklepie kupywałem podpałkę dwa tygodnie temu, kosztowała dwanaście złotych, tydzień temu trzynaście i w tej chwili piętnaście, słuchajcie. W ciągu dwóch tygodni cena wzrosła, no, wzrosła cena o parę złotych. No masakra jakaś. No tam podpałka to podpałka, pikuś. Ale wiecie, najwięcej idzie na jedzenie. No, no masło, przecież chleb. Jedna bułka teraz chyba kosztuje złoty siedemdziesiąt. Nie, no to jest, wiecie, no ciężko, ciężko. No i kochani, jak się uda, to jeszcze dzisiaj jakiegoś live chata wykręcę. Fajnie, że udało mi się wszystko ponownie ustawić. No, dzięki za wczorajszą obecność. Nocne marki. Kto lubi zimę, ten lubi, kto nie lubi, ten nie lubi. Ja mam sposób na zimę, wiecie, w domku, kakałko, kocyk, można się wygrzać. Dla mnie i ja ogólnie lubię, słuchajcie, pory roku w Polsce, bo nie jest nudno. Jakby było cały czas lato, no niektórzy by tak chcieli. To by znowu, ja bym nie wytrzymał takiego upału, cały czas mnie to męczy. Dla mnie zima jest ok. Jestem zimnolubny, powiem wam, i to rzadko się zdarza u ludzi, ale ja jakoś tak mam. Nie wiem, może moi przodkowie pochodzą gdzieś tam z północy, wiecie. Być może. No dobrze, takie krótkie wywodzinki, moi drodzy. Trzymajcie się, pozdrawiam was. Ośledźcie kanał, bo teraz będzie się działo, działo, będzie się dużo. No, zamierzam kręcić fest, jak się to godo na Śląsku, fest dużo. I oczywiście święta, live czaty i tak dalej, wszystko będzie pokazane na kanale, ale będę pokazywał też śląskie oczywiście potrawy, takie jak makówki, moczka i wiele jeszcze innych. Kluchy śląskie oczywiście, rolady. <laughs> No, trzymajcie się, pozdrowionka, trzymajcie się cieplutko, moi drodzy, pamiętajcie, jesteście wielcy, nie dajcie się oszukać i nie dajcie się zdołować co niektórym, niektórym ludziom. Zawsze chodźcie z brodą do góry podniesioną, bo jesteście wartościowi. Trzymajcie się, pozdrawionka ze Śląska, cześć!